Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie na kanale Miejskim Grzyby w Nowej Hucie, na którym zaprezentuję dzisiaj Wam kolejną nowość. Nowość z nowohuckich miejskich grzybów, a jest nią gąsówka brudnofioletowa. Gąsówka brudnofioletowa to grzybek jadalny, a w niektórych krajach uznawany jest za grzybek leczniczy, jednak jego barwa może trochę zniechęcać przed zbieraniem i konsumpcją. Gąsówka brudnofioletowa rośnie na łąkach, pastwiskach, w parkach, we mchu od lipca do jesieni. Grzybek ten ma około siedmiu centymetrów. Jego kapelusz jest koloru jasnoróżowego poprzez jasnobrązowy, fioletowy, a nawet i do czerwonego. Blaszki gąsówki brudnofioletowej są gęste, koloru jasnoróżowego aż do beżowej. Trzon u gąsówki jest pełny, sprężysty. Zapach słabo wyczuwalny, taki lekko ziemisty. Na tym skończę już może swoje wywody. A wy oglądajcie do końca. Nie zapomnijcie zostawić śladu po sobie na tym kanale, jak na kanale leśnym. Do zobaczenia. Cześć.